Witam, z tej strony Rafhart. Dzisiaj omówimy Kitech. To jest taka firma, <laughs> e, która wydała, znaczy to oczywiście nie jest, to jest Kitech, to jest po prostu pudełko. To jest chińska, chińska firma. E, Hobbycraft się nazywał producent tych wyprasek, które znajdują się w środku. E, jak pamiętacie, pokazywałem Wam serię francuskich modeli, do których kupiłem farby z Hataki, mam zamiar je wykonać. I oczywiście wśród nich w cztery ósemce znalazł się właśnie ten tutaj M S czterysta sześć łamane na czterysta dziesięć. Przy ostatnich zakupach w sklepie modelarskim kupiłem M S czterysta sześć kalki firmy Edward. Hmm, co tu dużo powiedzieć? Kalki wyglądają i prezentują się bardzo fajnie. I teraz jest kwestia tylko, czy damy radę. Ja rozumiem, że, <laughs> że to jest po, to jest wyrób, jakby to powiedzieć, masterocraftny. <laughs> Nie no dobra, żarty żartami. Po prostu miałem, nie chciałem go wyrzucać i tutaj mam zamiar go po prostu złożyć, pomalować tymi farbami Hataki, kalki dokupiłem, bo to, co było w środku, było straszne. A teraz na waszych oczach sprawdzę, czy wszystko jest na miejscu, czy wszystkie części, które powinny być, są na miejscu, bo nie wykluczam takiej sytuacji, że może tak nie być, może tych części nie być i wtedy mm, będę miał po prostu kalki od tak zostawione dla innego modelu, który pewnie może w przyszłości kupię. No bo jak już mam kalki, a tutaj nic, że tak powiem, nie będzie, to tak będzie to dziwnie. No ale dobra. Zaglądamy do, do, do środka, nie ma nic. Hmm. I teraz tak, oszklenie. Oszklenie wydaje się całe. Więc jest ok. Tak, oszklenie jest ok. Tutaj mam woreczek z częściami, które już są wycięte. Tutaj też coś mam i teraz kwestia tylko, o, to jest to, co, o czym mówiłem. Kalki. Cudowne, piękne. Zobaczcie na to. E, te kalki grały w filmie Piksele. <laughs> Dobra.
I teraz tak, yy, mam tutaj przedruk chyba oryginalnej instrukcji Hobbycrafta. Tak, dokładnie, C jeden, czyli zgadzałoby się. Yy, jakieś tutaj schematy malowań też są, ale oczywiście będę korzystał ze schematów, które są w kalkach. Czyli dobra, no instrukcja, instrukcja obsługi, obsługi, instrukcja składania, przepraszam. Okej, dobra. Mamy tak, dwie połówki kadłuba obecne. Mamy skrzydła sklejone. Zobaczcie, sklejone i się sklejone i się nawet, no troszeczkę tutaj, o, teraz tak. No coś z tego będzie, coś z tego będzie, no już tutaj nie tragizujmy, dam radę to złożyć. I teraz e, rzut oka to. I rzut oka śmigło jest, jest. To jest chyba tutaj ta dolna, ta dolna ramka. E, Okej. To dolna ramka, a to jest co? To jest górna. I to będzie tak. To powinno być chyba w oryginale w ten sposób. <clears throat> I patrzymy, czego tu brakuje. Drążek. No nie no, wygląda, wygląda na to, że większość elementów jest. Są też elementy, które są tutaj w tym woreczku, które już wyciąłem i chyba oszlifowałem. Yy. <laughs> Także myślę, myślę, że coś z tego będzie. Są rury wydechowe, drążek sterowy. Hmm. Ten element też jest. No słuchajcie, wygląda, wygląda na to, że mam kompletny model. Wygląda na to, że mam kompletny model. Oczywiście tutaj żadnych detali, o żadnych detalach nie może być mowy. No to po prostu umówmy się, to jest, to jest model, o, tablica przyrządów. Jak wygląda. Umówmy się, że to jest po prostu model, który powstał, powstał bardzo dawno temu. Przejęła to później tę formę firma Kitech i wypuszczała coś takiego.
Oczywiście tutaj jest jakieś szpachlowanie, będzie potrzebne, szlifowanie i tak dalej, ale coś z tego zrobimy. Coś z tego zrobimy, zobaczymy, jak, jak się tu będą sprawdzać kalki. Znaczy o kalki to się raczej nie boję, bo zobaczcie, jakie ładne są. I zobaczymy, jakie tutaj malowanie mamy. O kalki to ja się nie boję. Zobaczcie. Mamy pięknego polonika. I tutaj mamy Głowczykowski. Głowczykowski. To jest B, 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 B. Co nam mówi B? Czy mamy tutaj coś jeszcze? A nie, tutaj mamy coś innego. French, a, francuskie asy, tak. Szczególnie ten to był francuski as. Ale <clears throat> pamiętacie, że zdobyłem pewną książkę. Mała encyklopedia. Zrobię przerwę, spróbuję znaleźć ten samolot. Zaraz wracam. Tadam! Zobaczcie, co znalazłem. Więc mam sylwetkę, mam sylwetkę samolotu tutaj w pięknym rzucie, zdjęcie dziewięćset jeden. No cóż więcej chcieć od życia. Wszystko podane jak na tacy. Tu są kalki. To jest tutaj ten numer dziewięćset jeden. Jest dziewięćset jeden, jest dziewięćset jeden. To jest to. Plus do tego oczywiście schemat jest, schemat jest tutaj, widzę, że jest inny. Raczej się będę wzorował na tym schemacie z książki, ale poza tym zobaczcie, co jeszcze znalazłem. Tutaj mamy samoloty, na których walczyli Polacy, więc mamy tutaj czterysta szóstkę również opisaną. Jest też to zdjęcie w wiele lepszej, wie, wiele lepszej kopii w tutaj książce, którą ostatnio nabyłem, czyli polskie myśliwce w kolorze trzydzieści dziewięć czterdzieści siedem. Powiem Wam, że przydatne. <laughs> Przydatne, bardzo się cieszę, że tutaj mamy i mamy kalki, i mamy źródło, z którą, skąd możemy czerpać inspirację, a sam model, no cóż, mm, wygląda na kompletny, więc będę starał się go będę starał się go zbudować, ale to tak nie wiem kiedy jeszcze. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle z mojego biadolenia. Z dzisiejszego filmu wiecie, jak Hobbycraft wygląda. Wiecie, jak wyglądają kalki Edwarda. Wiecie, że to, to się przydaje.
I to też bywa pomocne. No i w zasadzie tyle. Życzę Wam miłego niedzielnego odpoczynku wieczornego i do zobaczenia w następnym odcinku.